Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie pierwszy raz Duch wstępuje na ziemię. Nie pierwszy raz Duch napełnia człowieka swoją obecnością. Nie pierwszy raz Duch daje odczuć, zobaczyć, usłyszeć swoją obecność. Wiemy dobrze, że Duch Święty jeszcze przed stworzeniem świata unosił się nad wodami. Że Duch Święty napełniał proroków jeszcze zanim Pan Jezus się narodził. Napełniał tych, którzy prorokowali, w Jego imię głosili Słowo, swoją mocą, obecnością napełniał proroków. Wiemy, że Duch objawiał się także w zjawiskach przyrody, w deszczu, powiewie, w wietrze, jest tchnieniem. Duch od zawsze istniał na ziemi, od zawsze istniał jako siła, jako tchnienie, od zawsze istniał jako moc, on zawsze był tym, który tworzył. I to nie jest tak, że zesłanie Ducha Świętego na uczniów jest po raz pierwszy objawieniem się działania Ducha na ziemi, objawieniem się działania Ducha w człowieku.
Drodzy, Duch jest siłą, która tworzyła świat. Duch jest mocą, która wyzwalała w człowieku zdolności przekraczające ludzkie zdolności. Duch jest siłą, która tworzyła historię zbawienia. To przecież z Niego, z Ducha Maryja poczęła Jezusa. To przecież w Nim, w Duchu, Jezus wypełnia posłannictwo głoszenia słowa, posłannictwo uzdrawiania, posłannictwo zbawienia świata. Po raz pierwszy w historii zbawienia Duch objawia się jako ten, który kontynuuje misję Jezusa Chrystusa. Uroczystość zesłania Ducha Świętego na uczniów jest momentem, kiedy Duch zaczyna kontynuować misję Jezusa Chrystusa. Nie tylko nawiedza człowieka, ale zaczyna prowadzić Kościół, zaczyna być obecny w Kościele. Zaczyna być tym, który Kościołowi pokazuje drogę. Duch staje się tym, który jest stale obecny we wspólnocie Kościoła. Wyznacza drogę, wyznacza kierunek Kościołowi. Zstąpienie Ducha i objawianie się Ducha w człowieku zazwyczaj rodziło niezrozumienie. Prorocy, ludzie natchnieni przez Ducha, bardzo często byli niezrozumiani. Sama Maryja, która poczęła z Ducha, jakże doświadczyła ludzkiego niezrozumienia. Zobaczcie, drodzy, że zstąpienie Ducha na apostołów jakby wręcz odwrotnie uczyniło to, że apostołowie natchnieni Duchem właśnie zaczęli być rozumiani. Usłyszeliśmy to dzisiaj, jak apostołowie wypowiadając słowa w wielu językach stają się te słowa zrozumiałe dla wszystkich narodów, które w tym momencie, Żydów z różnych narodów, którzy przebywają w tym momencie w Jerozolimie. Zstąpienie Ducha czyni to, że Ewangelia, Słowo Jezusa Chrystusa staje się zrozumiałe dla całego świata. To Duch czyni to, że Słowo staje się zrozumiałe. Dar języków podczas zstąpienia Ducha Świętego uczynił, że historia zbawienia staje się zrozumiała dla całego świata. Zrozumiała dla wszystkich narodów. Zrozumiała dla każdego człowieka. I to jest pierwszy owoc działania Ducha Świętego w Kościele. To jest pierwszy owoc działania Bożego natchnienia w Kościele, we wspólnocie uczniów. To, że Ewangelia głoszona przez Jezusa Chrystusa staje się dla nas zrozumiała, że potrafimy ją odczytać, że ta Ewangelia jest dla nas tym, co zaczyna w nas być obecna.
Drodzy, ten dar rozumienia, dar słyszenia, dar dotknięcia słowem, on rodzi się we wspólnocie. Rodzi się tam, gdzie wszyscy są razem w jednym miejscu. I to jest ten owoc, którego my możemy doświadczyć. Jeśli jestem na Eucharystii, przychodzę tutaj razem z innymi, jeśli wspólnie się modlę, jestem tu obecny ciałem i moim duchem, jestem otwarty na wspólnotę, która ze mną się modli, to mogę doświadczać działania Ducha Świętego. Mogę doświadczać tego, że Słowo mnie dotknie, że Słowo z Ewangelii, Słowo z kazania, Słowo z liturgii będzie tym, które będzie mnie dotykać. Będzie tym, które będzie dla, dla mnie zrozumiałe. To Słowo będzie słowem, które będzie mnie poruszać. Będę czuł, że to Słowo jest żywe, że ono we mnie zaczyna żyć. Że to nie jest to, co czynimy teatrem jakimś, a moje kazanie nie jest jakimś pięknym wystąpieniem. Jest działaniem Ducha we wspólnocie Kościoła. Jeśli w tym Duchu jestem obecny, doświadczam, że to Słowo, które jest głoszone, jest żywe. To jest ten pierwszy owoc działania Ducha. Żywe Słowo Ewangelii, które mnie dotyka. Drugim z owoców działania Ducha Świętego, mówi o nim w liście Paweł, w liście do Galatów. Możemy go zobaczyć właśnie w tym liście. Paweł mówi tak. Każdy popełnia grzechy i każdy, kto popełnia grzechy, podlega prawu, którego sprawiedliwie osądza. A prawo, sprawiedliwie osądzając człowieka za grzechy, osądza go na śmierć, bo karą za grzech jest śmierć. Paweł się pyta, jak wyzwolić się od śmierci? I oczywiście pierwsza odpowiedź, nie popełniać grzechów. Jeśli nie będę popełniał grzechów, nie będę skazany na śmierć. Ale Paweł mówi, jestem usprawiedliwiony nie dlatego, że nie popełniam grzechów. To faryzeusze tak mówili. Jesteśmy wolni od grzechów, jesteśmy sprawiedliwi przed Panem Bogiem. Paweł mówi, że od prawa i sprawiedliwego wyroku sądu, od śmierci, stajemy się wolni, stajemy się usprawiedliwieni dzięki Duchowi. To Duch działający w człowieku usprawiedliwia i uwalnia człowieka od śmierci. Od śmierci za grzechy, które człowiek popełnia.
Pewnie tak ja, jak i wy uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy w stanie żyć nie popełniając grzechu śmiertelnego czy powszedniego. Ale jesteśmy w stanie żyć obecnością Ducha. Jesteśmy w stanie żyć obecnością Ducha, który w nas będzie, postępować według Ducha, jak mówi Paweł. A jeśli tak, to tym samym mogę być wolnym od konsekwencji popełniania grzechów. A jeśli tak, to mimo tego, że popełniam grzechy, to potrafię żyć w miłości, to potrafię żyć w radości, pokoju, cierpliwości. Mimo tego, że popełniam grzechy, potrafię być uprzejmy, potrafię być dobry, wierny, łagodny i opanowany. Duch jest tym, który uwalnia człowieka od kary za śmierć. I to jest drugi owoc działania Ducha Świętego we wspólnocie Kościoła. Duch uwalnia nas od śmierci. Duch daje nam życie. Duch czyni to, że należymy do żywych. Duch daje nam to, że żyjemy pełnią życia. Ta pełnia życia jest owocem działania Ducha Świętego w nas. I trzeci owoc, o którym chcę powiedzieć, dzisiejsze słowo też mówi, Ewangelia. Pan Jezus mówi, że pośle Ducha Parakleta, który doprowadzi człowieka do prawdy. Duch Paraklet to jest Duch Pocieszyciel. Jezus zapewnia, że Duch Pocieszyciel doprowadzi człowieka do prawdy. Życie Duchem Parakletem więc broni człowieka przed ułudą, przed smutkiem, przed brakiem nadziei. Duch Paraklet i działanie Ducha Świętego w nas jest tym, co czyni w nas wytrwałym w dążeniu do prawdy. Jest tym, co daje nam nadzieję życia i daje nam pociechę w naszym życiu. To jest owoc działania Ducha Świętego w nas. Jeśli pomyślimy o tym owocu, warto zapytać, czego dzisiaj najbardziej potrzebuje świat. W morzu informacji, tego wszystkiego, co słyszymy, tego wszystkiego, co się dzieje, czego najbardziej potrzebujemy. I drodzy, czy nie jest tak, że najbardziej potrzebujemy prawdy? Poznać prawdę? Żyć tą prawdą? Czy nie jest tak, że właśnie dążenie do tej prawdy jest tym, co wyzwala nas od lęku, wyzwala nas od tego, że żyjemy połowicznie? Duch Święty Paraklet jest tym, który czyni w nas prawdę, który daje nam prawdę i daje nam radość. I to jest trzeci owoc działania Ducha Świętego, o którym mówi dzisiejsze słowo.
Nie po raz pierwszy przeżywamy uroczystość Ducha Świętego. Nie po raz pierwszy jesteśmy na Eucharystii. Ale być może jest tak, że po raz pierwszy mamy szansę usłyszeć słowo, które nas dotknie. Może po raz pierwszy mamy możliwość doświadczyć działania Ducha w nas i wolności od naszego grzechu. Może po raz pierwszy mamy szansę i możliwość doświadczyć działania Ducha Parakleta, otworzyć się na Ducha, który przychodzi z darem radości i z darem prawdy. Chciejmy te, na tej Eucharystii w tym momencie właśnie przyzywać w swoim sercu Ducha Świętego. I tak jak potrzebujemy, żeby Słowo nas dotykało, to prośmy Go o to. I tak jak potrzebujemy być wolnymi od grzechu, od konsekwencji grzechu, prośmy o to Ducha. I tak jak potrzebujemy odnaleźć prawdę o nas samych, o naszym życiu, prośmy o to Ducha Świętego. Każdy z nas, tak jak i ja, mamy szansę. Każdy z nas, tak jak ja, stoimy dzisiaj w tej uroczystości, patrzymy na apostołów i mówimy, to jest możliwe. Tak, to może się wydarzyć. Tu i teraz, dzisiaj, tak jak tutaj jestem. Mam szansę i możliwość doświadczyć działania Ducha Świętego w sobie i doświadczyć działania owoców Ducha Świętego. Bądźmy otwarci, bądźmy wytrwali, bądźmy tymi ludźmi, którzy na wzór apostołów będą oczekiwać tego. Niech Duch Święty czyni w nas to, co po ludzku pewnie niezrozumiałe, co dla nas trudne. Otwierajmy się na Jego działanie, otwierajmy się na Jego łaskę, otwierajmy się na Jego słowo, które do nas kieruje. On jest tym, który da nam życie, przyniesie nam prawdziwe życie, przyniesie nam pełne życie, przyniesie nam życie w prawdzie, przyniesie nam życie, które będzie życiem szczęśliwym, będzie życiem, które będzie życiem zaufanym w Panu Bogu. Chciejmy przyjmować te dary, które Duch Święty niesie w swoim działaniu.